O. Siema. Sorki, to właśnie nie tak miało być, ale no, nie znalazłem, to miał być tłum, który mnie przywita, tak? Na pierwszy filmik na YouTubie. Ale no tylko to znalazłem, nie? Więc stwierdziłem, że pójdę razem z nimi i to będzie dołączenie, no wiecie, o co chodzi, nie? No. A więc witam. Witam na moim kanale YouTube'owym. Przed wami klipy z LoLa i CS-a. Z wyzwania, które się podjąłem, które nazwałem Od Zera do Globanger'a. Będzie polegało na tym, że będę próbował zdobyć zarówno Globala na CS-ie, jak i Challengera na LoLu. Nie wiem, jak to wyjdzie. Jeśli jesteś chętny, to zapraszam do śledzenia na Twitchu, na live'ach mojej ścieżki do sukcesu. No i mam nadzieję, że tak. Na początku tego filmiku tam mniej więcej się przedstawiam, ale w razie pytań zapraszam do komentowania w następnym filmiku. Na pewno się rozwinę. Jeśli nawet to by nie wystarczyło, to mogę zorganizować jakiś taki wstępny filmik, jak będzie potrzebny. A tymczasem, no, myślę, że zapraszam do oglądania. No ale dobra, zróbmy próbę, tak? Musimy zrobić tą próbę. I tak, no, mamy 10 tysięcy oglądających, ale myślę, że poradzimy sobie z tą presją. Witam YouTube. Nie, nie, to nie może być taki wstęp. No, come on. Musi być bardziej luźno. Musi być luźno, tak żeby od razu wyhaczyć, tak. No, może przejdźmy od razu do gameplayu. Nie. Bez zbędnych ceregieli myślę, że większość wytłumaczyłem już. Więc lecimy. Rankedzik. Żeby potwierdzić słowa, tak, które pewnie wspomniałem, żeby się usprawiedliwić na swój, jakby to nazwać łagodnie, śmieciowy gameplay. Jakby wystąpił, będzie usprawiedliwienie, tak? Proszę bardzo, jeden normal, Urfy, 21 stycznia, ostatni. I cała historia Urfów, nieważne, nieważne to jest, okej? O, no, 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 no dobra, no trudno. Jeśli pierwsza gra będzie supportem i robiłem to wszystko tylko po to, żeby zagrać supportem, ajajaj.
Pierwszy filmik na YouTube, więc trzeba powiedzieć coś o sobie, tak? Powiedzieć, skąd się wziął pomysł, co my tu robimy. Jestem Konrado. Konrado, który co? Zaczął streamować. No, jakieś pewnie 3 miesiące temu był pierwszy stream, tak oficjalny, że odważyłem się kliknąć w końcu rozpocznij stream i byłem gotowy. Sam sprzęcior zbierałem około, no, 2 lat, tak myślę, kompik wszedł na raz, później takie bebiloty dochodziły, ale które uważam, że były potrzebne, żeby jednak to jakoś wyglądało, tak? Żeby mieć jakiś sprzęt, na którym się gra. Nie mówię już tam myszka, klawiatura, bo to było mniej więcej dość szybko, ale bardziej myślę o jakiejś kamerce, właśnie mikrofon chyba też był dość szybko. Nie, nie, nie był chyba. Widzicie, już nie pamiętam. No, w każdym razie zbierałem, zbierałem i uzbierałem. W końcu się odważyłem. Jaki jest mój cel? Nie mam pojęcia. Fajnie by było mieć jakąś widownię. O czym to ja? O tym to ja, skąd pomysł na stream i aha, no mówiłem o tym, że fajnie by było mieć jakąś widownię, więc jak tu jeden z widzów, który wchodził więcej niż raz na moje streamy i to był największy sukces, że miałem tego jednego widza, który mnie odwiedzał dość często, moi drodzy, ja będę się cieszył z każdego. Tak ja mam ogólnie, jak sobie teraz tak przez 5 streamów cały czas gadałem do siebie. Wciąż gadam, tak naprawdę, bo przecież, no dobra, no jest to 10 tysięcy oglądających, ale oni pewnie awkują. Pora się pojawić, pora pokazać swą twarz, by zdobyć ten rynek i obudzić tych wszystkich śpiących streamerów. O, supporcik, no i o tym mówiłem, pierwsza gierka. Można ocenić jakość, jak to wszystko wygląda, co by zmienić, czy do serii są jakieś może życzenia, czy się podoba, czy to będzie oglądane. Wiem, że to nie wszystkich gusta ma trafić, tak? Bo to się nie da tak wyszukać takiego kontentu, mi się wydaje, żeby to do wszystkich trafiło, ale mi się to chce robić, powiem wam, a jak bo tak sobie pomyślałem, że jak będę dobry w te gry, to wtedy można robić jakieś takie fajne challenge. I mam nadzieję, że nie tylko, to właśnie chodzi o to, że nie tylko gameplay ma tu zachęcić tych ludzi do odwiedzania, tak? Możemy sobie porozmawiać na ciekawe tematy.
Co do samych filmików na YouTubie, na razie myślałem bardziej, żeby jak będzie jakaś fajna gierka cała, to i tak ją trochę pociąć, żeby jednak nie nudziła, bo nie wiem, kto ogląda całe gierki teraz. Przeważnie są już powycinane. No, co my robimy? Gdzie my idziemy? A tu oni nie są? Nie wiadomo. Ani Caitlyn. Tak, żeby powycinać jakieś dobre, dobre momenty, albo tak jak mówię, jak będzie jakaś dobra gierka, to dużo, dużo momentów z tej gierki konkretnie. Tak, kto tam jest w ogóle? Okej, dobra, widzimy ich, także już się nie martwię. Można iść tutaj. Tak, no to tak wstępny plan. Jeśli ktoś... Ja z chęcią przyjmuję sugestie, rozpatrzę każdy dobry pomysł. Myślę, że na takim etapie to każdy komentarz będzie mile widziany. No i co? No ale mamy szósty pierwsi, więc wypadałoby stąd coś z tym zrobić. No. No i dobra. Face checkuj tutaj, proszę. Nikt tu ze mną nie pobiegnie. No, nie powiem, że wyszło. Ojejku, jejku, jejku. Proszę bardzo. Dostarczam przesyłkę. Przesyłka dostarczona, poczta odebrana. Pyk, pyk, pyk. Pyk. Ojejku. Tego nie wrzucę. Skąd nazwa The Crooks? Wiem, że to po angliszańsku jest jakiś przekręt bodajże. Ale to nie o to chodzi. To nie o to chodzi. Chodzi o to, że miało być skojarzenie z krukiem, a że wszystkie podobne nazwy są już zajęte, to niestety albo stety, bo nie jest głupia moim zdaniem nazwa. Podoba mi się przynajmniej.
To powstała taka i o cholera. I co? Zacinam się, jak się muszę na czymś skupić, nie? To jest też moja wada. Zapraszam do komentowania. Zapraszam na streamy, na pełne emocji rozmowy, które na pewno będą zachęcały was do powrotów tutaj. Serdecznie gratulacje. O, tutaj Pogers, Pogers, GG. Jaka ładna gra supportem, pomimo że nim nie grasz. Dzięki, dzięki. Konrad 271. O, coś tam do szukało. Overpass. Ajajaj.
Hello.
Hi guys.
A teraz musimy się kontaktować już, no nie, z naszą drużyną.
Русь же, походу, все, да?
Hello, hello.
Вы не раки случайно?
Не, пиздец, ебашу вообще.
Ojej, oj, nie lubię takich początków.
Жестко, да?
Жестко, жестко.
Первый раз за день зашел вообще.
Oj, oj, oj. Dobra, jak jednego już zauważyli, to można wejść chyba głębiej. Ale czekajcie, bo jak ja tylko wejdę tu głębiej z paką, to nie będzie też dobrze.
За мусоркой.
Cały czas się boję o plecy.
Банк один.
Okej. Tutaj boosta jestem ciekawy. Tylko na tą awkę, czy warto tu wchodzić w ogóle?
Хз.
Chyba nie.
Двадцатку не хочешь?
Na longu jest jeden. Teraz gramy na czuję już. Holender. Holender. On tu będzie, tu będzie. Powinien tu być. Już wie. Kosę mu. Dobra, nieważne, na balonach dwóch jest. Jeden na balonach, drugi jest tutaj na... O, nawet więcej. Dwóch? Czy trzech? O! O, ja tego dobrze. I teraz na balonach. I na balonach. No a!
Jesus, jakbym go nie zabił, to bym się poćkał. Nie wiem, co znaczy poćkał, ale... Chodziło mi o poćgał. Tak. No to nie było zbyt mądre, że... Ajajajajaj. Udam, że idę. Tak naprawdę pójdę tędy. Ja to jestem anakonda, nie? Ja to jestem anakonda i rzucił przez to tam nejda. No, widzicie? Chciałem iść na A teraz, no ale jak zostajemy tu, to okej. On powinien być bardziej po tamtej stronie. Jak już, czyli tu. AWP skierowana bardziej balkon chyba, nie? Jak patrzę na trajektorię lotu kuli. Och, żem teraz zaszpanował. O Jezu, o Jezu, nie. Przepraszam, poniosło mnie troszkę. Teraz podejdę, bo już o mnie wiedzą. No, trzeba się zachować jak anakonda, tak? Powolutku, skradaczem, na paluszkach, leciutko stąpając, się skradając. O kurczę, on ma kacza? Co tu leży? Bez armora. Pełne skupienie. O, ktoś tam już wyszedł. Ale to z naszej drużyny? O kurde. To z naszej drużyny. Ty, no to lepiej, żebyśmy wygrali, bo gość właśnie porzucił mecz. 15 do 5? O co chodzi w ogóle? To ja mu tu nie kryję. On nie wie o tym chyba. No idź tam, idź tam. Nie idziesz na to? O kurde. Jednego, żebym zgarnął przynajmniej. Dobra.
Nice work. Nice. No stopping us. That's the way we do it.
Wow. Wow, wow, wow. Te brawa są dla ciebie. Za to, że dotrwałeś w moim pierwszym filmiku do końca. Jeśli masz jakieś uwagi, opinie, włączaj komentarz, skrop, na pewno ci odpiszę. Jeśli się podobało, możesz wrzucić tą łapencję, żebym wiedział, przynajmniej tyle. No. Cieplutkie pozdrowienia i do następnego.